Witajcie na motokuncik.pl. Zgodnie z waszą prośbą, a mianowicie tym, że chcecie się dowiedzieć troszeczkę więcej o mojej pasji i o moim aucie, którym jest BMW 635 CSI. Poprosiłem Kamila, żeby wziął udział w dyskusji na ten temat. Zapraszamy.
Mam też przygotowane parę komentarzy z ostatniego posta na kanale. Wy zadaliście pytania. Taki wstępniaczek od Mateusza. Skąd wzięła się u ciebie miłość do bawarskiej marki i jakim modelem BMW jechałeś po raz pierwszy?
Pasja do BMW tak naprawdę była zawsze, odkąd pamiętam. Tylko zawsze bałem się kupić BMW, a to z jednego względu, że BMW zawsze było zaawansowane technologicznie. Bałem się, że jak coś się zepsuje, to będzie dużo kosztowała naprawa i nie znajdę odpowiedniego po prostu mechanika. Zdarzyła się taka sytuacja, że zajechałem kiedyś do autokomisu na ulicy Powązkowskiej. I co? Patrzę, piękna limuzyna 733i z 79 roku E24. Poprosiłem właściciela komisu, że chciałbym po prostu przejechać się samochodem, zobaczyć, jak tym się w ogóle jeździ.
Mhm.
Namawiać tego pana nie musiałem. Wsiedliśmy w ten samochód i tak naprawdę jak ruszyłem ze świateł, to na następnych światłach wiedziałem, że ten samochód będzie mój. <laughs> No i jeździłem wówczas Mercedesem 200E beczką z 85 roku chyba ta beczka była, jak dobrze pamiętam, bardzo, bardzo dobrze utrzymana.
Mhm. Mhm.
W każdym razie zamieniłem ten samochód w komisie, można powiedzieć, łeb w łeb. No i przygoda się zaczęła. Samochód psuł się niemiłosiernie. Wydmuchało głowicę, tą uszczelkę pod głowicą, później pękła głowica i tak dalej. No ten samochód to była jakaś jedna wielka masakra. Sprzedałem go za jakiś bezcen i kupiłem następne BMW 728. I tamto BMW odwdzięczyło się po prostu z nawiązką za wszystkie te złe chwile. No i tak się zaczęła przygoda z BMW.
Czyli siódemka była pierwszym autem, pierwszą BM-ką, w którą wsiadłeś.
Tak, w którą wsiadłem i zakochałem się od pierwszego wejrzenia, można powiedzieć.
Dobra, czyli to był początek z marką, a teraz powiedz o początku konkretnie z szóstką E24. Czy to jest twoja pierwsza szóstka, czy miałeś wcześniej jakiś inny model? I skąd w ogóle, skąd ten model obecny znalazł się w twoim posiadaniu?
Gdy już zacząłem przygodę z BMW, kiedyś na ulicy zobaczyłem właśnie BMW 635 CSI. Jak to zobaczyłem, to tylko taki błysk w oku i w głowie. Muszę zrobić wszystko, żeby posiadać takie auto. Zacząłem szukać, ale jak zobaczyłem ceny, jakie są tych samochodów wówczas, no to powiedziałem sobie tak, no samochód jest nieosiągalny, ale zrobię wszystko, żeby taki mieć. Na co dzień jeździłem BMW E34 525 TDS. Znalazłem ogłoszenie, do sprzedania była 635 CSI, srebrna, w gazie, w automacie, ale była bardzo atrakcyjna cena. Już na tą chwilę nie pamiętam, ile kosztowała.
<laughs> Gaz ci nie przeszkadza.
Dokładnie, gaz mi nie przeszkadzał nic, po prostu chciałem mieć szóstkę i koniec. No i co zrobiłem? Sprzedałem tego TDS-a i za pieniądze z tego TDS-a kupiłem starą szóstkę.
Mhm.
TDS-a sprzedałem tak naprawdę swojemu koledze, można powiedzieć wówczas przyjacielowi, który nie mógł wyjść z podziwu, że sprzedałem auto z 95 roku, a kupiłem auto z 84 roku. To był taki czas, że każdy kupował zawsze nowszy samochód i to był prestiż, że się ma w miarę nowy samochód.
Mhm.
A ja <laughs> się cofnąłem. No i nawet już nie pamiętam, gdzie ta szóstka była kupowana. To jest w ogóle nieistotne. No wsiadłem w tą szóstkę i tak naprawdę mógłbym z niej nie wysiadać.
Okej.
Ogólnie jeździłem tym egzemplarzem na co dzień i się okazało, że szóstka nie nadaje się do jazdy na co dzień, po prostu rdza zaczęła zżerać auto i tak dalej, i tak dalej. W pierwszym momencie chciałem zrobić remont tej szóstki, ale trafiła się właśnie ta w ogłoszeniu. Tą szóstkę kupiłem z ogłoszenia. Jakiś handlarz po prostu, który sprowadzał samochody ze Szwajcarii, sprowadził tą szóstkę i tak naprawdę ja jestem pierwszym właścicielem w Polsce.
Okej, czyli szóstka pochodzi ze Szwajcarii.
Tak, szóstka jest ze Szwajcarii.
Okej. Który rok?
87 październik.
Jak długo jesteś właścicielem tego modelu? Tego konkretnie.
Od 2006 roku, a zakupiłem ten samochód za pożyczkę w banku.
Okej.
Wówczas nie miałem po prostu pieniędzy i miałem tamtą szóstkę jeszcze.
Mhm.
I nie miałem tak naprawdę pieniędzy. Ten samochód kosztował, pamiętam jak dziś, 16 tysięcy. Poszedłem do banku, w 10 minut załatwiłem kredyt, kupiłem i koniec.
Czy są jakieś szczególne rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę przy zakupie?
Najważniejszą rzeczą przy zakupie szóstki jest stan blacharski.
Mhm.
No to jest najważniejsze, bo całą mechanikę można zrobić. Zawieszenie, silnik jest na tyle nowoczesny, można powiedzieć, bo tak jak mówiłem, BMW zawsze wyprzedzało po prostu konkurencję, miażdżyło.
Mhm.
Zawsze było do przodu. Wszystko można naprawić.
Tu można powiedzieć, że w większości klasyków obecnie patrzy się raczej na stan blacharski przy zakupie, a potem reszta.
Tak, no dokładnie.
Czy spotkała cię kiedyś jakaś większa awaria?
Nie, nigdy. Nawet tamtą szóstką. Aczkolwiek tamtą szóstką miałem taką historię, że jadąc do Koszalina na zlot miłośników właśnie serii E24, padał taki deszcz, że nie dało się jechać. I gdzieś jakaś nieszczelność była, zalał się komputer, sterownik silnika.
Aha.
A sterownik silnika znajduje się w schowku na rękawiczki i auto zaczęło przerywać. Zajechaliśmy na stację benzynową. Zresztą ty tego nie pamiętasz, bo byłeś mały bobas, siedziałeś z tyłu. <laughs> Z tyłu w foteliku, także w ogóle do szóstki fajnie wchodzą foteliki i można z dziećmi spędzać fajne podróże. Zajechaliśmy na stację, wyjąłem ten sterownik, rozebrałem go i suszarką do rąk wysuszyłem.
Mhm.
Włożyliśmy i pojechaliśmy dalej w drogę.
Czyli metoda jak telefon wypadnie na przykład do toalety, to to samo.
Tak, tylko te nowoczesne telefony nie są tak odporne jak po prostu stara motoryzacja.
<laughs> No. <laughs> Dokładnie. Czy jakieś ciekawe rozwiązania znajdują się w tym modelu konkretnie, czy standardowo komputer pokładowy?
A, no tak, no to są w ogóle takie rzeczy, które nie były w innych, w konkurencji w ogóle spotykane.
Mhm.
Pierwszym takim komputerem, to pod koniec lat 70. była ta tablica rozdzielcza, która informowała o przepaleniu żarówki, o niskim stanie płynu chłodzącego lub o niskim stanie płynu do spryskiwaczy, a co najważniejsze, o niskim stanie oleju. Zaświecała się kontrolka, kierowca wiedział, że musi coś uzupełnić. To jest pierwsza rzecz. A na początku lat 80. był komputer pokładowy, który informował, jaki mamy zasięg na paliwie, jakie mamy spalanie i nawet były takie ukryte opcje, które informowały, ile dokładnie jest paliwa w zbiorniku.
O, no to no, bardzo przydatne kalkulacje.
Tak jest. No w tej chwili to jest norma w samochodach, tak?
Podejrzewam. Mhm.
Ale to na początku lat 80. było już w BMW. W luksusowych BMW oczywiście, bo w jakiś tam E21 to tego nie było.
Dużo ciekawych historii na pewno masz związanych z tym autem, a jakaś taka, która najbardziej ci zapadła w pamięć? Jakaś ciekawa?
No to ciekawa jest taka, że na początku, gdy posiadałem ten samochód, wybraliśmy się w podróż do Monachium, żeby zwiedzić Muzeum BMW. No to było też jedno z moich marzeń, które spędziłem.
Mhm.
Zresztą ty i Karolina też jechaliśmy wszyscy <laughs> razem.
Tak, to pamiętam.
No i taka sytuacja, jedziemy sobie autostradą, jedzie jakiś Niemiec jakimś samochodem, nawet nie pamiętam jakim, nie?
Mhm.
I patrzył tak na szóstkę, tak patrzył na szóstkę, że Mało brakowało, a rozbiłby się na barierach.
Mhm.
<laughs> Tak się zapatrzył.
<laughs> Jeszcze na polskich tablicach.
Jeszcze na polskich tablicach, tak, i 4 osoby w samochodzie, co to jest, nie?
<laughs> No, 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 rodzina z dziećmi.
<laughs> Tak jest, no to taka sytuacja. No i wiele innych, sam pamiętasz, jak byliśmy 2 lata temu, jechaliśmy do Porto na autostradzie we Francji, mijały nas Maserati i jechało Audi R6, R8, no nie pamiętam, w każdym razie wszyscy pokazywali kciuki i najfajniejsza dla mnie taka sytuacja, pamiętasz, jak wyprzedziliśmy go, został w tyle, nie ma go, zajechaliśmy na stację, żeby zatankować, a gość sobie tym Audi wjeżdża obok i po francusku do mnie mówi, po angielsku odpowiedziałem, że nie rozmawiam po francusku i nagle Francuz we Francji potrafił mówić po angielsku.
Tak. Oj, nie pamiętam. Mhm.
No i to jest niesamowita <laughs> historia na przykład, no.
No. <laughs> Że motoryzacja pokonuje bariery językowe.
Tak jest, no to jest niesamowite.
Czy E24 z początku, czy z końca produkcji? Czy jakoś dużo się różnią między sobą?
No bardzo dużo się różnią, bo pierwsze szóstki to są tak zwane CS-y, później poliftowe były CS1, a ten, który ja posiadam, to jest CS2. No CS jest najbardziej klasyczny i to wszystko zależy, kto co lubi.
Mhm.
Dla mnie najważniejsza jest trakcja. Ja uwielbiam po prostu, nawet prędkość nie jest, aczkolwiek szóstką też można szybko jeździć, ale to nie jest najważniejsze. Po prostu szóstka na zawieszeniu po pierwszym lifcie jest idealna, prowadzi się po prostu niesamowicie, trzyma się zakrętów i tak dalej. A CS-y tego nie mają, mają po prostu starą jeszcze technologię zawieszenia i to jest kolosalna różnica, powiem tak.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o wygląd, no to CS-y są piękne, no powiem tak, one są całe w chromie i tak dalej, mają swój naprawdę urok.
Mhm.
A CS2 to jest takie połączenie klasyki z nowoczesnością, bo te zderzaki, to wszystko wygląda tak bardzo nowocześnie, jak, no to jest ponadczasowy samochód.
Mhm.
No, czy tak uważasz, czy nie?
No uważam tak. A poza tym, jak hasło głosi, radość z jazdy. Dlatego to <laughs> zawieszenie jednak jest ważne.
Nie, no to... No tak, i to jest to, i to jest prawda, naprawdę. W BMW radość z jazdy, to jest, no to nie jest przereklamowane.
<laughs> Wersje europejskie, a amerykańskie z USA.
No wersje europejskie, amerykańskie, no różnią się wyglądem tak naprawdę.
No to widać od razu te zderzaki duże.
No CS i CS1 mają po prostu inne zderzaki i obrysówki. No mnie się osobiście nie podobają wersje amerykańskie, no po prostu i tyle.
Mhm.
CS2, tak jak mój, różnił się tak naprawdę tylko obrysówkami.
I to jest właśnie dlatego ze Stanów, jak ktoś sprowadza CS2, no to jest okej, tak? Bo przynajmniej ten samochód wygląda jak Europejczyk.
No tak.
No.
Dokładnie.
No wiadomo, tam zegary są w milach, w wersjach, które miały airbag, tutaj pod kierownicą jest takie wzmocnienie na kolana, żeby po prostu przy zderzeniu, ale to są takie wymogi, wymysł amerykański po prostu, nie?
Mhm. No tak, no i pewnie język, tak, na desce rozdzielczej.
No język na desce tak jest, no to tak samo auta na Szwajcarię, akurat moja wersja na Szwajcarię ma jaki język?
No.
Francuski.
Tak.
No bo były, no to tam można właśnie albo jest niemiecki, albo francuski, czyli moje auto pochodzi gdzieś tam z tego rejonu, gdzie mówią po francusku.
Mhm.
Nie znam się, nie na Szwajcarii, ale wiem, że to tak wygląda, nie?
Mhm. Trend jest taki, że klasyki idą cenowo w górę. Ile teraz mniej więcej kosztuje? No może nie akurat ten egzemplarz, bo wiadomo, to taki samochód ma też wagę sentymentalną dla właściciela. Tak, ale generalnie mniej więcej takie szóstki.
No takie szóstki, powiem tak, no szóstki, które są do 50 tysięcy, to tak naprawdę są auta, które wymagają po prostu wkładu finansowego i to naprawdę, no nawet takie za 30 tysięcy, no to jest do remontu blacharskiego, no powiem tak.
Mhm.
A taka szóstka, która jest już warta cokolwiek, żeby w nią nie inwestować, no to ja uważam, że stówę trzeba dać. 100 tysięcy złotych.
Mhm.
No M-ki, no to wiadomo, MK to może kosztować 200-250 tysięcy, może nawet więcej. No trudno jest mi w tej chwili ocenić. Ja nie śledzę cen szóstek, bo szóstka no jest jakąś tam lokatą pieniędzy, ale dla mnie szóstka to jest przyjemność z jazdy. Ja szóstki nie trzymam w garażu, nie wożę jej na lawecie jak niektórzy. Dla mnie po prostu przyjemność i satysfakcja jest w prowadzeniu szóstki. I ja uwielbiam nią pojechać sobie gdzieś, no sprawia mi ogromną przyjemność.
Mhm.
I moje zdanie jest takie, samochody są po to, żeby jeździć.
Mhm. Dokładnie. Jak ktoś się boi klasykiem pojechać gdziekolwiek, nawet na zlot, na kołach, bo są takie osoby, no to po co im taki samochód, tak?
No tak, no ile razy byliśmy na jakimś zlocie i ktoś przywoził M3 30 na przykład na lawecie po to, żeby nie nabijać kilometrów.
Mm.
No niektórzy chcą się pochwalić, no trudno jest mi oceniać po prostu. No dla mnie szóstka może mieć 500 tysięcy, jak jest w stanie idealnym, to mi zupełnie nie przeszkadza.
Mhm. A propos przebiegu, jaki tutaj jest?
Na chwilę obecną przebieg jest 184 tysiące. Jak auto kupiłem, miało chyba 120 parę tysięcy, także przez te 16 lat zrobiłem tyle kilometrów. Ktoś powie, że mało, dużo, ale bywało tak, że auto stało w garażu 3 lata i ja nie ruszałem, a bywało tak, że 2 lata temu na przykład zrobiłem 12 tysięcy w sezonie.
Mhm.
A czy też auto użytkujesz sezonowo?
Sezonowo, oczywiście, tak.
No.
Październik, listopad, auto jedzie do garażu pod kołderkę i koniec.
No i prawidłowo.
<laughs> Tyle.
<laughs> Przy takim klimacie, jakim mamy, to nie ma innej opcji. Pytanie od Beaty, chyba moje ulubione. <laughs> W czym BMW jest lepsze od innych marek, że wzbudza w mężczyznach takie uczucie pożądania i pasji?
<laughs> Moim zdaniem, ja będę mówił po prostu za siebie, no trudno jest mi oceniać innych, no bo niektórzy lubią driftować i po to kupują na przykład BMK. No, dla mnie no drift fajna sprawa, ale dla mnie drift to nie jest nic takiego po prostu, co wzbudza we mnie jakieś tam emocje.
Mhm. Pożądanie i pasję.
Tak jest, pożądanie i pasję. Powiem tak, po pierwsze tylny napęd oczywiście, z tym, że BMW wyróżnia się, jeśli chodzi o tylny napęd, bo w BMW po prostu ten napęd czuć i to kierowca decyduje, jak auto jedzie, bo jeździłem różnymi samochodami z tylnym napędem, między innymi Mercedesem. To dla mnie Mercedes może mieć naprzód napęd, to dla mnie nie ma znaczenia, że ma na tym. To w ogóle, nie wiem, może w nowych Mercedesach jest inaczej, ale ja po prostu porównuję rocznikowo, tak?
Mhm. Mhm.
Chodzi mi o klasyki lata 80., 90. Jeździłem też Nissanem na przykład, no to Nissan sam się prowadzi, powiem tak. W BMW kierowca o tym decyduje, po prostu. I to jest niesamowite, nie?
Mhm.
I myślę, że no, wygląd w ogóle, tak? BMW wizualnie jest bardzo ładne. No to jest oczywiście moja ocena, bo komuś może się nie podobać, ale
No wygląd jest bardzo kwestią akurat gustu. No.
tak, ale na przykład szóstka, nie spotkałem nikogo, komu by się nie podobała szóstka. Może być nawet ktoś, kto nie lubi BMW. Nie słyszałem, żeby komuś się szóstka nie podobała, no powiem tak.
Mhm.
O.
Gdzie byłeś na jakichś takich dłuższych wyprawach szóstką? Mówiłeś już o Portugalii, o Niemczech.
Na którąś majówkę, chyba 2 lata temu, wraz ze znajomymi, którzy mają M3 36 na dwa auta, wybraliśmy się do Rumunii na trasę transfogarską. No powiem tak, no to jest jedna z fajniejszych wypraw w życiu. Niecałe 3000 kilometrów. W każdym razie byliśmy nawet nad Morzem Czarnym. Codziennie przejeżdżaliśmy naprawdę 700-800 kilometrów. Po drodze też pojechaliśmy sobie w tamtą stronę, jak jechaliśmy do Wiednia, zwiedziliśmy Wiedeń.
Mhm.
Byliśmy na Hungaroring. No oczywiście ja jestem fanem <laughs> motorsportu, więc tam gdzie pojadę zawsze muszę odwiedzić jakiś tor wyścigowy, bez względu na to, czy jest otwarty, czy nie.
O.
Kupuję jakąś koszulkę, jakąś pamiątkę. Także tak, no to jest jedna wyprawa. No o Portugalii, no to ty jechałeś ze mną do Portugalii, to jechaliśmy przez to, no tak.
No tak, to...
Jechaliśmy przez Niemcy, Holandia,
No Niemcy, Holandia, Francja, Hiszpania.
Hiszpania.
A Luksemburg chyba jeszcze, tak?
Tak, Luksemburg, Belgię zahaczaliśmy, czy nie?
Tak, też Belgię, tak.
Też Belgię. No i Portugalia.
No i Portugalia. I jak wspominasz w ogóle tą podróż?
No, wspominam bardzo dobrze podróż. No co, ludzie się oglądają, tak? <laughs>
Chcę wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Dlaczego w ogóle uwielbiam szóstkę? Szóstka to jest ponadczasowy samochód, dlatego że tym samochodem właśnie można podróżować jak nowoczesnym samochodem. Moja szóstka jest w automacie w ogóle. No ktoś może powiedzieć, że auto sportowe powinno być w manualu. Takie kupiłem, teraz z perspektywy czasu nie żałuję. Jestem bardzo zadowolony z tego automatu i tyle. Najważniejsze dla mnie było to, że w szóstce mam klimatyzację. I jeszcze chcę coś dodać, bo pamiętam, że tam w jakimś komentarzu ktoś się pytał, czy tą szóstkę kupiłem na AC Schnitzerach. No to odpowiadam. AC Schnitzery kupiłem do poprzedniej szóstki. I jak kupiłem tą, to sobie te AC Schnitzery przełożyłem. I pamiętam jak dziś za te AC Schnitzery zapłaciłem 1900 zł w 2005 roku.
Mhm.
AC Schnitzery przyjechały ze Szczecina. <laughs> Pamiętam jak dziś.
Mhm.
No i to jest to. Druga sprawa, ktoś się pytał, czy moja szóstka oryginalnie była na M-Techniku. Ja powiem tak, każda szóstka nie jest na M-Techniku. Ma standardowe zawieszenie. Zawieszenie M miały tylko M6 i M635 CSI. Jaka jest różnica? M6 to jest nazwa na Stany Zjednoczone i na Japonię, a M635 CSI to jest MK europejska. Tam było zawieszenie Bilsteina B6, obniżone sprężyny o 1,5 cm. Moja szóstka jest obniżona o 3 cm i ma przerobioną B6 na B8. O, i to jest pierwsza rzecz, którą zmieniłem, ale to już mówiłem, że jestem fanem motorsportu i dla mnie trakcja jest najważniejsza. To poprawiło naprawdę po prostu prowadzenie się auta. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, hamulce przednie mam od M5 E34, 315 mm tarcza. No i Sport Seatse mam założone od Angolka jakiegoś tam, one nie są w jakimś super stanie, ale dla mnie też ważne jest trzymanie po prostu w fotelu.
Mhm.
Uwielbiam Sport Seatse. Oryginalnie były tutaj zwykłe kanapy w elektryce, które są zafoliowane w garażu. I to są wszystkie modernizacje, które zrobiłem. Ktoś jeszcze pytał, czy coś jeszcze tu było robione. Powiem tak, cały silnik jest wyremontowany, bo chcę jeszcze wrócić do momentu, kiedy kupiłem ten samochód, bo ta cena była atrakcyjna, ale tutaj był nie do końca sprawny silnik.
Mhm.
Okazało się, że ktoś w Szwajcarii, to się później okazało, jak ja rozebrałem silnik.
Mhm.
Okazało się, że ktoś w Szwajcarii wymieniał panewki i pomylił stopy korbowodów.
Korbowodu.
I silnik nie chciał się obracać. Znaczy on chodził, ale coś tam go zatrzymywało.
Mhm. No blokowało go.
Ja wówczas aż tak, no nie znałem się na mechanice, bo generalnie ja nie jestem z wykształcenia mechanikiem, jestem mechanikiem z pasji. Mój tata jest mechanikiem, twój dziadek. <laughs> I tak naprawdę od takiego bąbla zawsze przy tych samochodach, przy motocyklach gdzieś tam byłem, ale jakoś tam mnie specjalnie do tego nie ciągnęło. Jak zostałem właścicielem BMW i to pierwsze BMW mi się psuło, to sam postanowiłem naprawiać ten samochód, zagłębiać coś, bo mówię tak, ten mechanik mnie robi w jajo, tamten robi mi w jajo, tu mnie ktoś naciągnął, tam mnie ktoś oszukał i tak dalej.
Mhm.
I postanowiłem sam zacząć to robić, kupiłem sobie jakieś narzędzia, jakieś inne historie. No i tak się zaczęła przygoda tak naprawdę z mechaniką. I można powiedzieć, że w momencie, kiedy kupiłem ten samochód, tą szóstkę, otworzyłem troszeczkę później warsztat samochodowy.
Mhm.
Także warsztat samochodowy mam tak długo jak tą szóstkę. Także to jest taka niesamowita historia. Pewnie z tą szóstką zostanę do końca życia. Może ją kiedyś przejmiesz.
Zobaczymy.
<laughs> Myślę, że to tyle. No tutaj ja się nie chcę zagłębiać w jakieś historie, opowieści, jaki model, co, dlaczego, po co, bo tak naprawdę ten odcinek zrobiliśmy dla was, żebyście po prostu wiedzieli, skąd mam tą szóstkę, dlaczego, po co, skąd ta pasja i tak dalej. Troszeczkę po prostu chcieliście się dowiedzieć na mój temat. Jakbyście mieli jakieś pytania, to bardzo chętnie przeczytam komentarze. Może ktoś by chciał, żebym zaprezentował czyjś samochód. Bardzo chętnie się spotkam i możemy nakręcić jakiś fajny kolejny odcinek, tak?
No pewnie. Poza tym zawsze miło to zobaczyć jakiegoś klasyka, który ma właściciela, który dba o samochód, tak?
Tak, możemy zrobić taki odcinek, że wjedziemy samochodem, ja go obejrzę, zobaczę, może coś znajdę, może coś doradzę. Służę swoją wiedzą bardzo chętnie, bo to jest moja pasja. Chyba tyle, nie? Dziękujemy za uwagę.
Tak jest.
Wszystkiego dobrego.